Piosence je twoje, wszystko to twoje, potrzeba to nie wytygi na ziemi.
Jeśli by twój brat zgrzeszył, to idź upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskałeś brata. A jeśli cię nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, aby na zeznaniu dwóch albo trzech świadków opierała się cała sprawa. A jeśli ich nie posłucha, powiedz Kościołowi. A jeśli Kościoła nie posłucha, to niech będzie dla ciebie jako poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, że cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a cokolwiek rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. I powiadam wam, jeśli dwóch z was zgodnie o coś poprosi na ziemi, Ojciec mój w niebie da im. A gdzie dwóch albo trzech zbierze się w imię moje, tam i ja jestem pośród nich.
Jednym z najtrudniejszych elementów wychowywania jest napominanie. Napominanie to jest tak naprawdę sygnalizowanie, że zbliża się niebezpieczeństwo, że zbliża się jakaś trudność, zbliża się problem, który trzeba umiejętnie ominąć po to, żeby nie narazić się na jakieś nieszczęście. Dzisiejszy świat ze swoją etyką sytuacyjną utrudnia rodzicom określenie, gdzie jest to niebezpieczeństwo. I dlatego rodzice czasami sparaliżowani, bezradni wobec swoich dzieci przestają napominać. Po to, żeby napominać, po prostu trzeba wiedzieć dokładnie, gdzie jest dobro i zło. Trzeba umieć określić, gdzie jest to dobro i zło. I jeżeli pojawi się zło na horyzoncie, to niebezpieczeństwo utraty nawet życia wiecznego, wtedy trzeba po prostu napominać. I to nie dlatego, że to jest takie przyjemne, tylko dlatego, że to ratuje życie. Dzisiejszy świat zabrania rodzicom wychowywać swoich dzieci. Ale my poprzez choćby spowiedź, dobry rachunek sumienia, dobrze określamy, gdzie jest dobro i gdzie jest zło. I dlatego będziemy potrafili napominać nasze dzieci dla ich dobra.
Piosence je twoje, wszystko to twoje, potrzeba to nie wytygi na ziemi.